I witajcie w Wielką Sobotę. My właśnie z Julcią idziemy święcić koszyczek. Trochę padało wcześniej, ale mam nadzieję, że już nie będzie padało. Także my idziemy, a potem będziemy składać sobie życzenia. To znaczy my Wam. Witajcie na kanale Rodzinka M. Dzisiaj jest już Wielka Sobota. Tutaj Wam wstawię oczywiście też przebitkę, jak szliśmy z Julcią na święcenie naszego koszyczka. A teraz jesteśmy już właśnie po święconce i przychodzę do Was razem z moim wielkanocnym wirtualnym jajkiem, żeby się nim z Wami podzielić. I z tej okazji chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, wesołych i cudownych świąt wielkanocnych spędzonych w miarę możliwości w rodzinnym gronie. Oczywiście nadal jest to taki dość dziwny czas, ale miejmy nadzieję, że kolejne święta będą już świętami normalnymi, czego sobie i Wam tego z całego serca życzę. A teraz, już nie przeciągając, oczywiście żegnam się z Wami i do zobaczenia dopiero po świętach. Także miłego odpoczynku i odpoczywajcie, regenerujcie siły i do zobaczenia po świętach w najbliższym czasie. Do zobaczenia, pa!